No i kochani, znalazłem dwa takie potężne pomarańczowe grzyby. Nie wiem, co to jest. Blaszki mają od dołu. Więc nie będę ich zbierał. Chodzi mi tylko o ich rozmiar. 3 razy jak moja dłoń. Nie wiem. Naprawdę nie wiem, co to jest. Czy to jakiś olbrzymi grzyb przerośnięty jakiś gatunek, czy to jakiś gatunek taki, którego nie znam, olbrzymich grzybów. Pierwszy raz taki widzę olbrzymi. No jakby to był jadalny, no to by było coś wspaniałego. No być może jest jadalny, nie wiem, nie znam. Nie znam, nie będę brał, nie będę dźwigał. Jak nie jestem pewny jego przydatności kulinarnej. Pokazuję tylko, no bo jest to coś niezwykłego. To tam mój pies. Ten grzyb jest większy od mojego psa. Znaczy mój pies jest taki jamnikowaty, ale grzyb jest przeogromny. No tam drugi, trochę mniejszy, jego kumpel z tej samej grzybni. Nie wiem, czy to jest. Jak ktoś wie, niech mi napisze, bo jestem bardzo ciekawy.